Witajcie. Dzisiaj czas na Kujawy. Właśnie przyjechałem do Inowrocławia pociągiem i zwiedzam Park Solankowy. Za chwilę pokażę Wam zielony szlak stąd do Torunia. Ja nazywam się Filip Pietruszewski, a ten program to Kujawsko-Pomorskie Trasy Rowerowe. W Inowrocławiu kurowało się wielu słynnych ludzi. Bywali tutaj m.in. Maria Konopnicka, Władysław Raczkiewicz czy Władysław Sikorski, który miał pamiątkę po I wojnie w postaci reumatyzmu. Podobno solankowe kąpiele mu pomagały. Generał Sikorski mieszkał niedaleko stąd, na trasie Zielonego Szlaku w Parchaniu. Chyba starczy już tego sanatoryjnego klimatu. Najwyższy czas trochę popedałować. To tutaj mieszkał Władysław Sikorski, dom naprzeciwko kościoła. W dworze przetrwał tylko jeden przedmiot, z którego Sikorski mógł korzystać. Chodzi o lodówkę. Powiedziałem mógł, bo pewności nie ma. Generał jako wojskowy kupił majątek ze sporą bonifikatą. Po 1926 roku został odsunięty od pełnienia funkcji państwowych. W Parchaniu pamięć o generale ciągle jest żywa. Od 35 lat istnieje tutaj Izba Pamięci, a wkrótce powstanie ośrodek muzealny. Z której z pamiątek, z którego eksponatu jesteście Państwo najbardziej dumni?
Myślę, że takim najcenniejszą pamiątką, której jesteśmy dumni, są to listy generałowej Sikorskiej, które pisała do pani Czesławy Budziszewskiej. Pani Czesława Budziszewska prowadziła dom Sikorskich.
A czy z tych listów się możemy dowiedzieć, czy Państwo Sikorscy lubili Parchanie?
Tak, na pewno lubili, lubił generał, ale także generałowa. My w Izbie Pamięci mamy sporo zdjęć takich rodzinnych, tak, gdzie jest pokazane życie generała tutaj, w Parchaniu, tak? Więc zdjęcie generała spacerującego z psami po polach.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję również i zapraszam już dzisiaj do naszego ośrodka, które planujemy otworzyć we wrześniu.
Następnym przystankiem na trasie będzie Gniewkowo.
Przejechałem przez Gąski, Lipionkę i Lipie, a ostatni odcinek pokonałem drogą 246. Jestem teraz w Gniewkowie. Przejdę się na krótki spacer, a rower w tym czasie sobie odpocznie. Żeby był bezpieczny, przypnę go zapięciem typu ulok. To zabezpieczenie bardzo trudne do sforsowania. Widzicie ten pomnik? To Władysław Biały, dawny gospodarz tych ziem. Po śmierci żony książę odstąpił księstwo inowrocławsko-gniewkowskie Kazimierzowi Wielkiemu, a sam udał się do Ziemi Świętej. Później wstąpił do klasztoru w Dijon we Francji. Swego czasu był nawet pretendentem do polskiego tronu, ale na tym polu nie odniósł sukcesu. Władysław Biały uchodził za barwną postać. Stał się bohaterem obrazu Matejki i powieści Kraszewskiego. Przez lasy Puszczy Bydgoskiej prowadzi aż 14 km drogi. Za chwilę dotrę do Cierpic, a później Wielkiej i Małej Nieszawki. Na tym odcinku nie ma żadnych sklepów. Warto mieć ze sobą wodę, najlepiej w biodegradowalnym bidonie. Był las, jesienią można by na grzyby, a jeśli nie na grzyby, to można i na ryby. Biorą?
Biorą, biorą.
Delmajk w Małej Nieszawce, bo to tutaj właśnie jestem, to nie tylko staw z rybami, które podobno zawsze biorą. Można zatrzymać się tutaj na kempingu z możliwością podpięcia kampera pod prąd, przenocować w pokojach gościnnych, a nawet urządzić wesele. Życie lubi równowagę. W 1423 roku, po przegranej wojnie golubskiej, Krzyżacy musieli rozebrać zamek w dzisiejszej Małej Nieszawce. Zostały z niego tylko fundamenty. Rok później Władysław Jagiełło rozpoczął budowę zamku Dybów. To bardzo blisko dworca PKP Toruń Główny. Z czasem przy zamku powstała osada konkurująca z krzyżackim Toruniem. Nazwano ją Nieszawą. Później osadę zdobyli Krzyżacy, a następnie znowu była Polska. Ostatecznie miasto przeniesiono w zupełnie inne miejsce. Tę historię jeszcze Wam kiedyś opowiem.
Dojechałem do celu, więc należy mi się nagroda. Duże lody. Dziękuję. Wycieczkę zacząłem w kujawskim Inowrocławiu, a kończę w pomorskim Toruniu. Do Bydgoszczy wrócę pociągiem. Dzisiaj przejechałem tylko 52 km. Była to najkrótsza trasa z całego cyklu. Jeżeli ktoś ma siłę na kolejne 55 km na rowerze, może pojechać do miasta nad Brdą niebieskim szlakiem na prawym brzegu Wisły. Zaczyna się on w parku stulecia powrotu Torunia do wolnej Polski. To bardzo blisko Placu Rapackiego, gdzie kończy się zielony szlak z Inowrocławia. Brr, ale zrobiło się zimno. W tym odcinku to już wszystko. Za tydzień pokażę Wam trasę z Torunia do Bydgoszczy na lewym brzegu Wisły. Do zobaczenia!